Za parę chwil pojedynek derbowy. Finał Pucharu na szczeblu okręgu. Karpaty Krosno zagrają w finale z Czarnymi Jasło. Przed nami trenerzy obydwu drużyn Adam Domaracki i Dariusz Liana. Dariusz, zaczniemy od ciebie. W tamtym sezonie świetną przygodę zafundowałeś zarówno piłkarzom, jak i kibicom w Pucharze Polski. Szliście jak burza, dopiero ekstraklasowa Stal Mielec musiała was powstrzymać przed kolejnymi zapędami. Jaki macie plan na turniej tysiąca drużyn w tym roku? Czy chcecie podobnie zajść jak najwyżej, czy też może troszeczkę więcej uwagi skupicie na rozgrywkach ligowych?
Myślę, że no dzisiaj skupiamy się tylko i wyłącznie na meczu z Czarnymi Jasło, nie patrzymy do przodu, bo takie mecze rządzą się własnymi prawami, jest to mecz derbowy poza tym, więc na pewno chcielibyśmy kontynuować taką przygodę jak w tamtym roku. No zobaczymy po dzisiejszym meczu, czy będzie to nam dane. Na pewno zrobimy wszystko, żeby dobrze się zaprezentować kibicom i dzisiaj zwyciężyć.
Pojedynki derbowe rządzą się swoimi prawami. Panowie, czy musicie jakoś specjalnie mobilizować zawodników na tego typu mecze, czy raczej studzić gorące głowy? Z tym pytaniem zwracamy się na początek do trenera Czarnych Jasło.
Myślę, że jest to indywidualne podejście oczywiście każdego z zawodników, ale ogólnie zawsze tak jest, że w szatni panuje atmosfera przed każdym derbowym pojedynkiem taka, że za wiele nie ma co motywować. Każdy sam wewnętrznie przygotowuje się do tego spotkania, chce się pokazać z jak najlepszej strony, no i na pewno wniesie jak najwięcej dobrych rzeczy dla swojego zespołu, więc wydaje mi się, że motywacja czy z jednej, czy z drugiej strony dodatkowa, może niewielka, ale nie jest tak bardzo potrzebna.
A jak to wygląda w drużynie Karpat?
Bardzo podobnie. My przede wszystkim nie chcemy się dzisiaj przedemotywować, ponieważ no, przed ostatnim meczem ligowym ta motywacji może było trochę za dużo, dlatego była trochę nieskuteczność w pierwszej połowie. I dzisiaj na pewno mamy się mocno zmobilizować na ten mecz i żeby przede wszystkim zaprezentować dobrą piłkę kibicom. Ale mamy grać spokojnie, cierpliwie i, i żeby po prostu też tej motywacji nie było za dużo, bo może to iść w drugą stronę.
Dawid Król jest w wyjściowej jedenastce?
Tak, jest wyjściowy jedenasty.
Pytam nieprzypadkowo, bo podczas ostatniego pojedynku derbowego ligowego to on stał się poniekąd katem jasielskiej drużyny. Czy tylko na tego zawodnika, czy też na innych będziecie zwracali dziś szczególną uwagę?
My zdajemy sobie sprawę z klasy zespołu Karpat Krosno, zresztą już przy samym podziale na grupę lepszą i słabszą Karpaty znalazły się w tej grupie lepszej, my w słabszej, my mamy inne cele, cel utrzymania, Karpaty mają jeszcze szansę przecież w walce o awans, więc zdajemy sobie sprawę, że to nie tylko sam Jeden zawodnik będzie tutaj, powiedzmy, stanowił o sile zespołu, ale cały zespół jest bardzo silny, bardzo mocny. Graliśmy też sparring z Karpatami, więc wiemy, że jest to bardzo mocny przeciwnik. No i aby dzisiaj odnieść sukces, naprawdę my musimy się wznieść tutaj na wyżyny swoich możliwości.
Generalnie, ostatnie pytanie. Generalnie dziś garstka tylko oficjeli na stadionie Karpat przez COVID. Obydwie drużyny, zresztą wszystkie, całe piłkarskie środowisko rozgrywa mecze bez kibiców. Panowie, jak, jak wasze drużyny podchodzą do tego typu obostrzeń? Jak im się gra? Czy jednak taki mecz jak ten dzisiejszy, gdyby była możliwość rozegrania go z kibicami, uważacie, że byłoby lepsze widowisko?
No, piłka nożna jest po to i po to są ligi, po to są mecze, żeby były przede wszystkim dla kibiców, bo o to w tym wszystkim chodzi. Są kibice, to po prostu cała ta piłka jest dla wszystkich po prostu czymś fajnym i każdy się angażuje. Natomiast no, mamy taką sytuację, jaką mamy, musimy się z tym pogodzić, natomiast bardzo żałujemy, że kibiców nie ma.
Darku, a najbliższe spotkanie ligowe będzie już z kibicami. Jakoś szczególnie zapraszamy wszystkich?
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich sympatyków na stadion. Tutaj w sobotę dwadzieścia pięć procent miejsc może być zapełnionych. W naszym przypadku to jest prawie tysiąc kibiców, więc na pewno mogliby być tym dwunastym zawodnikiem. I dzisiaj niestety nie mogą przyjść, bo jeszcze obostrzenia, ale w sobotę na pewno mogą nam pomóc.
To wszystkim kibicom życzymy dziś ostatniego, miejmy nadzieję, w tym roku pojedynku już bez kibiców. Bardzo ciekawej relacji. Trenerom życzymy oczywiście spokojnego meczu, bez kontuzji. No i niech wygra lepszy.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dobrego meczu.
Do widzenia.